Cześć, nazywam się Cezary Klimowicz i witam Was w drugim odcinku podcastu pod tytułem Drobna Zmiana. Chciałbym podziękować za wszystkie uwagi, które od Was dostałem i zapewniam, że zostanie zrobione wszystko, żeby jakość podcastu rosła z odcinku na odcinek. Jeżeli masz jakiekolwiek sugestie, pytania albo pomysły, które chciałbyś, żeby były poruszone, napisz to proszę w komentarzu albo odezwij się do mnie za pomocą moich mediów społecznościowych. Tematem dzisiejszego odcinka, jak słusznie zauważyłeś po tytule na YouTubie lub Spotify'u, będzie ciężka praca. Dlaczego wybrałem właśnie taki temat na drugi odcinek? Ponieważ z moich obserwacji wynika, że jest to rzecz, która jest niestety obca większości ludzi. Obecne tendencje nadużywania mediów społecznościowych oraz konsumowania treści tam zawartych wpływają na ludzi w taki sposób, że uważają oni, że ciężka praca jest czymś złym. Osobiście nie widzę nic złego w ciężkiej pracy, ponieważ to ciężka praca jest czymś, co zapewniła naszej cywilizacji odpowiednie miejsce na świecie, ale mimo tego wciąż wmawia się nam, że jesteśmy w stanie osiągnąć sukces z dnia na dzień, zostać tak zwanymi milionerami jednego wieczora. Mistrzowie analizy wstecznej, tak zwani guru mediów społecznościowych, pokazują wykresy giełdowe i co by było, jeśli byś dziesięć lat temu zainwestował pięć tysięcy złotych w bitcoina. Takie rzeczy są robione tylko i wyłącznie po to, żeby ich obserwujący myśleli, że mają do czynienia z osobami, które są inteligentne finansowo, a tak naprawdę jedyne, co są w stanie zrobić, to na podstawie przeszłości przeliczyć, ile byś zarobił, gdybyś kiedyś zainwestował. Jedyny problem jest taki, że nie są w stanie udzielić odpowiedzi, w co powinieneś zainwestować teraz, żeby mieć za dziesięć lat takie zyski, jak w ich przytoczonych przykładach. Wiesz, czemu tak jest? Ponieważ po pierwsze nie mają oni żadnej wiedzy na ten temat. Powtarzają frazesy i slogany, które gdzieś kiedyś przeczytali, sami ich nie rozumiejąc i liczą, że w jakiś dziwny sposób sami osiągną sukces, sprzedając marzenia, sprzedając szybką drogę do osiągnięcia sukcesu. Druga odpowiedź na to pytanie jest taka, że nie pasuje to też do ich retoryki, w której pracuje się tylko i wyłącznie mądrze, a broń Boże nie pracuje się ciężko. Niestety nikt nie mówi, że niezbędna do osiągnięcia sukcesu jest ciężka praca. Jest to tak naprawdę podstawa, bez której nie jesteśmy w stanie osiągnąć nic więcej. Ciężka praca obecnie przeżywa okres demonizowania. Jesteśmy rozleniwiani i to nie mówię, że przez rzeczy, które pomagają nam w domu, takie jak pralki, zmywarki, ponieważ dzięki temu odzyskujemy dużą ilość czasu i możemy poświęcić to na inne rzeczy, ale jest demonizowana w taki sposób, że nie warto jest pracować ciężko w pracy.
Powtarzanie stwierdzeń w stylu pracuje się mądrze, a nie ciężko, albo jeszcze lepiej, jedno z moich ulubionych twierdzeń, że w pracy daje się z siebie sto procent, a następnie się wymienia, że w poniedziałek dwadzieścia, we wtorek dwadzieścia, w środę dwadzieścia, w czwartek dwadzieścia i w piątek też dwadzieścia. Wszystkie te rzeczy mają na celu zakodowanie w naszych głowach to, jakby ciężka praca była czymś, czego powinniśmy za wszelką cenę unikać. Tak jakbyśmy, tak jakby miała stać nam się krzywda przez to, że nagle pracujemy ciężko. Ale chcielibyśmy mieć jakieś fajne efekty, spektakularne efekty, ale przy tym chcielibyśmy włożyć jak najmniejszą ilość naszej pracy. To jest tak bardzo nasze, tak bardzo ludzkie w sumie podejście, że oczekuje się dużo, a daje się przy tym bardzo mało. Czym jest według mnie tak zwana mądra praca? Dla każdego będzie to znaczyć sformułowanie coś innego. Ja bym uprościł to twierdzenie do zdania, które mówi, że mądra praca jest wykonywaniem określonego zadania w sposób, dzięki któremu jesteś w stanie osiągnąć ten sam cel szybciej, lepiej, albo osiągnąć jeszcze wyższy wskaźnik osiągnięcia celu. Nie wiem, czym się zajmujesz na co dzień, ale uważam, że każdy z nas, wykonując swoje zadania służbowe lub realizując się zawodowo, posiada możliwości, żeby codziennie polepszać swoją pracę nawet w małych obszarach. Niezależnie od tego, czym się zajmujesz, jestem przekonany, że istnieją obszary, w których posiadasz autonomię dotyczącą wykonywania zadań i to w niej możesz znaleźć miejsce na drobną poprawę. Na pewno kojarzysz markę samochodów Toyota. Wiesz, że w ich fabrykach pracownicy, którzy pracują na linii produkcyjnej, mają możliwość wprowadzenia własnych zmian, które realnie wpływają na obniżenie kosztów produkcji danego pojazdu. Jest to spowodowane tym, że firma Toyota po drugiej wojnie światowej, kiedy Japonia podnosiła się z tak naprawdę gruzów z przegranej wojny, musiała dostosować swoje metody produkcji, żeby być produkcją szczupłą. Nie mogła sobie pozwolić na to, żeby gromadzić wielkie zapasy, te zapasy marnotrawić, tak samo jak nie mogła sobie pozwolić na to, żeby marnotrawić pracę swoich pracowników. Dokładali wszelkich starań, żeby jak najbardziej minimalizować stratę w absolutnie każdym obszarze wykonywania pracy. Czy to były przestawianie maszyn, żeby wszystkie procesy produkcyjne były wykonywane szybciej, czy było to ograniczenie zapasów i produkcja jednego elementu na bieżąco. Wszystko było obliczone po to, żeby jak najbardziej maksymalizować zysk oraz minimalizować stratę. I pewnie się zastanawiasz teraz, jaki ty masz na to wpływ. Jaki ty masz wpływ na to jako pracownik, nie wiem, jakie zajmujesz stanowisko. Otóż każdy z nas ma wpływ dokładnie na to, czym się zajmuje. I tyle. To jest tak proste, ale bardzo ważne, ponieważ każda praca, jaka jest wykonywana w danym przedsiębiorstwie, jest ważna, ponieważ bez tej pracy inne działy mogą mieć problem. Na początku należy to zrozumieć.
Po to, żeby móc tak naprawdę szanować też inne działy. Bo wtedy będziesz w stanie zrozumieć, że może ty wykonujesz zadania, które z twojej perspektywy są ważniejsze, ale z ich perspektywy ich zadania są ważniejsze, ale jeżeli zrozumiesz, że między wami jest tak naprawdę symbioza i nie ma możliwości istnienia jednego bez drugiego, to będzie o wiele łatwiej wprowadzać jakieś drobne, drobne poprawki, drobne zmiany, które mogą skutkować w długoterminowej perspektywie skróceniem procesu, zminimalizowaniu strat oraz maksymalizacji zysków. Dlatego Toyota, wracając tutaj do tego tematu, zakłada, że w trakcie produkcji modelowej cena za jednostkowy pojazd będzie coraz niższa, ponieważ pracownicy będą coraz lepiej wyszkoleni, będą coraz lepiej rozumieli proces oraz będą go systematycznie ulepszać, każdorazowo, codziennie pracując nad tym. Więc jeżeli ktoś by się mnie spytał o definicję mądrej pracy, to mógłbym chyba tutaj przytoczyć po prostu książkę Droga Toyoty, w której jest opisane czternaście kroków do tego, w jaki sposób Toyota stała się najbardziej rentownym producentem samochodów oraz jak pracownicy Toyoty mają określoną ścieżkę rozwoju oraz są wspierani przez swoich liderów, kierowników, menadżerów. Ale już abstrahując od tego, drobna zmiana w sumie to bardzo dobra reklama nazwy podcastu, która jest wprowadzana w poprawieniu sposobu wykonywania swoich zadań, powtarzana systematycznie w skali miesiąca, kwartału, roku, może mieć naprawdę niesamowite efekty. Skoro masz możliwość poprawy realizacji i sposobu wykonywania swoich zadań, to masz również realny wpływ na to, ile jesteś w stanie ich zmieścić w ciągu swojego dnia pracy. Gwarantuję Ci również, że takie starania zostaną zauważone przez dobrego pracodawcę. Jeżeli nie zostaną zauważone przez Twojego, to najprawdopodobniej warto jest pomyśleć o zmianie miejsca zatrudnienia. Jestem pewien, że kojarzysz taką osobę, jaką jest Thomas Edison. Najprawdopodobniej kojarzysz. Jest najbardziej znany ze swojego wynalazku, który rozświetlił nasze domy, ulice oraz praktycznie nasz cały świat. Jego najbardziej znanym wynalazkiem jest pospolita i będąca w prawie każdym miejscu na świecie z wyjątkiem bezludnych wysp żarówka. Można pomyśleć, że Thomas Edison musiał pracować mądrze, prawda? Ale nawet nie zdaje sobie sprawy, jak ciężko przy tym pracował. Zanim jego żarówka się zaświeciła, wykonał ponad dwa tysiące prób, w trakcie których odniósł porażkę. Zdajesz sobie sprawę z ilości starań, jakie musiał włożyć, żeby to osiągnąć? Ponad dwa tysiące prób i porażek. Sukces, jaki osiągnął, wynika z połączenia ciężkiej i mądrej pracy, ponieważ bez niej nie byłby w stanie stworzyć działającej żarówki, nie byłby w stanie pozostawić czegoś po sobie na tym świecie.
Pamiętaj, że wszyscy jesteśmy rozliczani na podstawie naszych wyników, a nie naszych starań, więc stworzenie w sobie nawyku ciężkiej i mądrej pracy, aż będzie skończona i osiągniemy zamierzony efekt, będzie miało ogromny wpływ na nas oraz na to, czym będziemy się zajmować w przyszłości. Kolejna osoba, która jest dla mnie przykładem, że ciężka i mądra praca potrafi obfitować w naprawdę niesamowite osiągnięcia, jest nikt inny jak Elon Musk. Obecnie jest to właściciel firm takich jak Tesla, która produkuje samochody elektryczne, SpaceX, która zajmuje się eksploracją kosmosu oraz od niedawna jest również nowym właścicielem platformy społecznościowej, który miał nazwę Twitter, a obecnie nosi nazwę X. Od początku swojej aktywności zawodowej Elon Musk kierował się stwierdzeniem, że zawsze należy pracować ciężko i mądrze, niezależnie od tego, jak dobrze ci obecnie idzie. Był znany z tego, że pracował i pewnie pracuje dalej po szesnaście godzin, poświęca się swojej pracy w stu procentach, ale też dzięki temu jest w stanie osiągać niesamowite rzeczy. Po sukcesie i sprzedaży firmy odpowiadającej za płatności mobilne o nazwie PayPal, postanowił otworzyć przedsiębiorstwo, które będzie zajmowało się eksploracją kosmosu. Był to naprawdę szalony pomysł, ponieważ wtedy żadna osoba fizyczna, prywatna nie wpadłaby na taki pomysł, że będzie zajmować się branżą, która była tak naprawdę okupywana przez największe gospodarki światowe, takie jak Stany Zjednoczone, Chińska Republika Ludowa czy Związek Radziecki. To były kraje, które miały swoje misje kosmiczne, to były największe gospodarki świata. Ale też pojawił się Elon, który miał aspirację, że on chce dołączyć do tego grona. Dzięki ciężkiej i mądrej pracy jako jedna z pierwszych otworzył przedsiębiorstwo, które zajmowało się eksploracją kosmosu i udało mu się wynieść swoje rakiety i towar na orbitę okołoziemską. Jednak droga, jaką musiał przebyć, żeby dostać kontrakt z agencją kosmiczną NASA, wcale nie była usłana różami. Jego rakiety borykały się z problemami wieku dziecięcego. Na początku swojej kariery, swojego przedsiębiorstwa związanego z eksploracją kosmosu, udał się nawet do Rosji, żeby rozmawiać z generałami, żeby odkupić elementy pocisków balistycznych, którzy jednak się na to nie zgodzili. No i wtedy stwierdził Elon, że samemu zaprojektuje i stworzy taką rakietę. Pierwszy start odbył się na wyspie, nie udał się, rakieta wybuchła. Historia z drugim startem była podobna. Kolejna usterka techniczna sprawiła, że misja spaliła na panewce. Trzeci start to był start, który obserwowało bardzo dużo osób i wszyscy mieli nadzieję, że wszystko się uda dobrze, ale niestety Tym razem znowu misja poniosła klęskę. Dla Elona było tak naprawdę to już być albo nie być. Miał pieniądze dokładnie na ostatni start. Mógł w tym momencie stracić wszystko, zbankrutować, ale postawił wszystko na jedną kartę, że tak naprawdę się uda. Czwarty start dla Elona Muska był tak naprawdę momentem, od którego wszystko nie tyle co zaczęło się układać, ale pokazało, że ciężka i mądra praca spowodowała, że dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące ósmego roku jako pierwsze przedsiębiorstwo prywatne wyniósł ładunek na orbitę okołoziemską. Poświęcenie, ciężka praca, mądra praca zaowocowało tym, że Elon Musk oraz firma SpaceX na stale zapisała się w historii eksploracji kosmosu. Jak sam doskonale widzisz, przedstawiając Ci sylwetki dwóch skrajnie różnych osób, które osiągnęły sukces, możesz spostrzec, że ich sukces nie napisał się sam. Zawdzięczają oni to ciężkiej i mądrej pracy, dla której nie ma kompletnie żadnego substytutu. Niektórzy mogą powiedzieć, że oni byli utalentowani i najprawdopodobniej mają rację, ale nie możemy zapominać o tym, że talent to jest tak naprawdę ciężka praca do kwadratu. Osoby, które są postrzegane jako utalentowane, to są ci, o których było mówione, że są zdolni, ale leniwi, często mimowolnie osiadają na laurach i nie korzystają ze swojego talentu i wykorzystują go, żeby móc się ślizgać przez całe życie, przez co nie osiągają w pełni potencjału, jaki byliby w stanie osiągnąć, gdyby tylko dołożyli do tego ciężką pracę. Z drugiej strony na przeciwległym biegunie są osoby, które są pozbawione talentu, ale są zaangażowane w to, żeby osiągnąć swoje cele. Są w stanie włożyć odpowiednią ilość poświęcenia, ciężkiej pracy, mądrej pracy i w perspektywie długoterminowej są o wiele dalej niż ich podobno obdarzeni talentem konkurenci. Dlatego nie warto jest hamować się z tym, co chcesz robić i zasłaniać się tym, mówiąc, że nie masz do czegoś talentu. Po pierwsze, jeżeli czegoś nie spróbowałeś, to nawet nie wiesz, czy masz do czegoś talent, czy predyspozycję, tylko to zakładasz. Automatycznie minimalizujesz swoje szanse na osiągnięcie sukcesu, ponieważ sam nakładasz na siebie kajdany. Czy jest to słuszne pojęcie? No, przedstawiłem Ci dwie osoby i wyobraź sobie, że jakby jakakolwiek z nich nakładała na siebie jakiekolwiek sztuczne ograniczenia, które realnie nie istnieją, to możliwe, że siedzielibyśmy teraz przy świecach w ciemnościach, albo dalej NASA miałaby monopol na wysyłanie satelit w kosmos. Jedna i druga sytuacja byłaby skutkiem tego, że ktoś by pomyślał, że on po prostu nie ma talentu albo nie ma predyspozycji do robienia czegoś. No przecież to jest po prostu głupie. Nie wiem, jaką jesteś osobą, tak samo nie wiem, w jakim momencie swojego życia się obecnie znajdujesz, ale jestem w stu procentach przekonany, że jesteś w stanie stwierdzić, czy ty jako ty przykładasz się do swoich obowiązków, czy może wykonujesz je na pół gwizdka, żeby je tylko odhaczyć.
Każdego dnia stoi przed tobą możliwość, żeby dawać z siebie absolutnie sto procent. Nie dla pracodawcy, nie dla klienta, ale dla siebie, żeby móc dalej się rozwijać. Każdego dnia po trochu móc się rozwijać dla siebie. Nie robisz tego dla kogoś innego. Nie robisz tego, żeby komuś sprawić przyjemność, tylko to jest inwestycja w siebie. A inwestycja w siebie jest jedną z najlepszych, jakie możesz poczynić, a ciężka praca każdego dnia wpisuje się w to idealnie. Nie ma substytutu dla ciężkiej pracy, tak samo jak nie ma substytutu dla mądrej pracy. Możesz pracować całe życie ciężko i możesz kompletnie nic nie osiągnąć, ale możesz pracować też całe życie lekko i jestem pewny, że też nic nie osiągniesz. Możesz całe życie pracować lekko i mądrze, no i co osiągniesz? No będziesz na jakiejś tam płaszczyźnie, ale nigdy nie osiągniesz tak naprawdę maksimum swoich możliwości. Uważam, że każdy z nas ma jakiś mentalny obowiązek, jest zobligowany do tego, żeby wykorzystać w stu procentach to, jakimi jest obdarzony umiejętnościami. Jesteśmy zobowiązani też wobec siebie, żeby się dowiedzieć, jakie mamy nie tyle co talenty, bo przecież je skrytykowałem niecałe dwie minuty temu, ale jakie mamy predyspozycje, co tak naprawdę lubimy robić, bo często też nie wiemy. Przez to, że nie próbujemy robić różnych rzeczy, my nie wiemy, co tak naprawdę lubimy. Jesteśmy zamknięci w klatce, w której nie próbujemy nowych rzeczy, robimy rzeczy, których nie lubimy, nie próbujemy nowych i narzekamy. Powiedzcie mi, że nie znacie chociaż jednej osoby, która postępuje dokładnie w taki sposób, że narzeka na wszystko, ale nie robi nic nowego. Powtarza ciągle ten sam schemat, ale nie robi nic, żeby się z tego schematu wyrwać. Ale takie zachowanie to już według mnie jest objawa delikatnego szaleństwa. Ale tak naprawdę zastanów się, czy rzeczy, które są łatwo osiągalne dla wszystkich, są czegoś warte. Gdyby posiadanie idealnej sylwetki i muskulatury było łatwe, to każdy z nas by wyglądał jak uczestnik zawodów kulturystycznych. Niestety posiadanie takiej formy nie jest łatwe, jest niesamowicie ciężkie. I tak samo jest z innymi rzeczami, które nie są do wzięcia tu i teraz, tylko musisz na nie zapracować swoją ciężką i mądrą pracą. Nie ma lekarstwa, które sprawi, że od razu wyzdrowiejesz, tak samo jak nie ma magicznego środka, który sprawi, że nagle będziesz bogaty. Takie rzeczy niestety, ale nie istnieją. Niestety w mediach społecznościowych sprzedają się rzeczy, które zaczynają się od tego, żeby szybko. Szybko się wzbogacić, szybko schudnąć, szybko osiągnąć sukces. Żadna z tych osób, która reklamuje takie rzeczy, zapomina celowo wspomnieć o tym, że niezbędna do tego jest ciężka praca. O tym praktycznie nikt nie mówi. Wszyscy się poświęcają na tym, że osiągniesz korzyści tu i teraz. Jak tylko wykupisz ich magicznego e-booka za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to dostaniesz przepis na to, jak szybko sprawić, że z twojego konta zniknie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bo nic więcej nie osiągniesz w ten sposób.
I naprawdę nie uważam, że coś takiego jest w porządku, ponieważ jest to realne żerowanie na ludziach, na tym, że chcą poprawić swoje życie i jest to po prostu ich zwykłe wykorzystywanie, ponieważ obiecują złote góry, ale no to są tylko złote góry, to są obietnice bez pokrycia. Tak naprawdę no, mogliby zostać politykami, ponieważ jednych i drugich nikt nie rozlicza z tego, co mówią. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to chciałbym Ci podziękować za poświęcenie swojego najdroższego zasobu, jaki posiadasz, a mianowicie swojego czasu, na wysłuchanie tego podcastu. Jeżeli masz jakiekolwiek uwagi, jeśli chciałbyś, żeby został poruszony jakiś inny temat lub chciałbyś się ze mną skontaktować, napisz w komentarzu albo odezwij się do mnie na mediach społecznościowych, a na pewno Tobie odpowiem. Dziękuję Ci jeszcze raz za czas, jaki poświęciłeś, żeby to wysłuchać. Mam nadzieję, że czas spożytkowany tutaj nie będzie dla Ciebie czasem straconym i bawiłeś się przy tym całkiem dobrze. Dziękuję jeszcze raz, do usłyszenia za dwa tygodnie. Cześć!